Witamy bardzo gorąco, powiem tak po cichu. Udało nam się dostać na trening BHT Wambrezy Wąbrzeźno. Już zaraz pokażemy Wam, jak chłopaki trenują. Postaramy się także pogadać z kimś. Proszę Państwa, uwaga, uwaga, na tydzień przed Sierpcem, na tydzień przed inauguracją Mistrzostw Polski BHT Wambrezja. Witamy bardzo gorąco. Przepraszam, znajdziesz można chwilkę?
Tak, proszę.
<laughs> Powiedz nam, Michał, jak się czujesz przed inauguracją w Sierpcu? Jakie stawiacie sobie cele i jakie macie nadzieje na ten turniej?
W każdym meczu będziemy grać na pewno o zwycięstwo. Niestety nie wystąpimy w pełnym składzie, ale będziemy walczyć.
A kogo zabraknie? Bo dowiedziałem się tak z nieoficjalnych źródeł, chciałem prosić o oficjalną wiadomość. Czy to prawda, że nie będzie Jacka Jaszyka i z jakich przyczyn?
Jacek Jaszyk wybrał kurs sędziowski i zabraknie pierwszego dnia Macieja Lewickiego.
Ojej. Ale to przez sesję.
No tak, tak.
To jest usprawiedliwione, także dobrze.
Tak, tak.
Dziękuję, Michał, naprawdę, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Znaleźliśmy kolejnego zawodnika. Jak się nazywasz? Bartek Wojdak, tak?
Krystian Wojdak.
Tak?
Tak.
Bartek, powiedz nam. Bartek, powiedz nam, jakie stawiasz sobie cele na turniej w Sierpcu?
Zajebiste.
Dobrze, ale tutaj nie wolno przeklinać w naszej telewizji, bo to jest publiczna telewizja.
Dobra.
Powiedz nam, jak się czujesz po turnieju w Umag w Chorwacji?
Zaje fajnie.
Dziękuję. A może pokażesz nam chociaż kawałek swoich umiejętności? Zakręcisz dla nas?
Musiałbym wrzutkę.
Zagra mu ktoś wrzutkę?
Jak to się nazywa?
Taka piłka nowa, nie?
Jajecznicę zagraj.
Jajecznica.
Kameru? Takie rzeczy? Teraz od razu? Tak. Najpierw rozegrać jak... No, a ty tak miał musiał usunąć. Ale to jest właśnie jajecznica.
To jest właśnie jajecznica.